Jarku, siadaj spokojnie, uspokój.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Teraz
Badacze genealogii wykazali, że jestem wujkiem pana Kaczyńskiego, dal, daleko spowinowaczonym.
przepraszam bardzo.
Mów mi wuju, Jarku.
Życie Romana Giertycha pokazuje, że upokorzenie potrafi obudzić w człowieku najgorsze instynkty. Skłonić go do porzucenia zasad, wartości, a nawet wyznawanych świętości. Jego biografia mogłaby posłużyć za kanwę szekspirowskiej tragedii o przemianie kontrrewolucjonisty w rewanżystę pogrążonym w autodestrukcji. Przed państwem człowiek, który niegdyś powierzał swoją polityczną misję samej Maryi, a dziś ją porzuca, by oddać hołd bogini Nemezis. Roman Giertych, wnuk Jędrzeja i syn Macieja, dorastał w rodzinie przesiąkniętej endecką tradycją, nacjonalizmem, katolicyzmem i nieufnością wobec liberalnego świata. To nie były tylko czcze hasła, to był kod genetyczny, który ukształtował jego tożsamość. Gdy w latach dziewięćdziesiątych Polska bezrefleksyjnie chłonęła Zachód, on widział w tym zagrożenie dla narodowej tożsamości. Jako lider Młodzieży Wszechpolskiej, a potem współtwórca Ligi Polskich Rodzin, rzucał wyzwanie nowej rzeczywistości, w chwili, gdy było to skrajnie niepopularne. Można więc powiedzieć, że w jego przypadku na początku był bunt. Retoryka Giertycha była bezkompromisowa. Krytyka kosmopolityzmu, materializmu, postkomunistycznych elit i sprzeciwianie się akcesji Polski do Unii Europejskiej. Wczesne poglądy Giertycha najlepiej oddaje jego książka Kontrrewolucja Młodych. Ideowy miks chrześcijańskiego nacjonalizmu odziedziczonego po ojcu i dziadku, zmącony jednak wolnorynkowym bakcylem, niczym z U P R-owskich broszurek. Tak powstała wizja wewnętrznie sprzeczna. Młody Giertych był jednocześnie dmowszczykiem i korwinistą, który chętnie zlikwidowałby publiczną służbę zdrowia, drastycznie obniżył podatki, pomoc socjalną oddałby instytucjom charytatywnym, a z Rosją zawarł strategiczny sojusz. Z czasem, jak to często bywa, korwinizmy uleciały z głowy młodego człowieka. Już przy formowaniu L P R-u zarysował się zwrot. W programie gospodarczym partii pojawiły się zapisy o zwiększeniu finansowania służby zdrowia i wsparciu dla rodzin wielodzietnych. Wolnorynkowe akcenty pozostały nieliczne. Przede wszystkim dzięki poparciu Radia Maryja w dwa tysiące pierwszym roku L P R weszła do Sejmu, zdobywając niemal osiem procent głosów. Wówczas Giertych, choć nie posiadający zbyt dużego znaczenia politycznego, jako brunatny wszechpolak był solidarnie potępiany przez salonowe media, w poziomie wzbudzania niechęci ustępując chyba tylko Andrzejowi Lepperowi. Otoczony kordonem sanitarnym stawał się jednak dla wielu symbolem prawdziwej narodowej prawicy, rzucając PiSowi oskarżenie o zbytnią ugodowość wobec Unii Europejskiej i dryf ku centrum.
Te różnice nie przeszkodziły mu jednak w zawarciu paktu stabilizacyjnego z PiS i Samoobroną po fiasku projektu POPiS w dwa tysiące piątym roku. Jawił się on jako konstrukcja chybotliwa, niemniej dał Giertychowi zasmakować prawdziwej władzy. Wtedy po raz pierwszy i ostatni Giertych zdobywał się na ciepłe słowa o Jarosławie Kaczyńskim, między innymi popierając ideę budowy czwartej Rzeczpospolitej. Jako minister edukacji w rządzie z PiSem i Samoobroną próbował realizować narodowo-konserwatywną wizję szkoły. Program Zero tolerancji dla przemocy, obowiązkowe mundurki, nacisk na patriotyzm. To wszystko miało przywrócić porządek, który uważał za remedium na moralny rozkład trzeciej Rzeczpospolitej. Inspiracje tych działań były czytelne. Dziadek pisał o wychowaniu narodowym, a ojciec bronił wartości katolickich. On chciał być ich spadkobiercą, choć w warunkach dwudziestego pierwszego wieku. Czasy ministerialnej kariery Giertycha u wielu budziły gwałtowny sprzeciw. Propozycja matury z religii, dymisja szefa Centralnego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli za podręcznik promujący prawa człowieka, czy polecenie monitorowania ciąży uczennic. Każda z tych decyzji wywoływała falę protestów, których nie koiły nawet gesty w rodzaju amnestii maturalnej. Pod gmachem Ministerstwa Edukacji Narodowej często demonstrowali uczniowie, studenci i nauczyciele. Inicjatywa uczniowska i kampania Giertych musi odejść zebrały ponad sto trzydzieści siedem tysięcy podpisów. Sam minister był postrzegany jako ktoś, kto chce odebrać uczniom resztki wolności. Jego misja nie trwała jednak długo. Rząd PiS L P R Samoobrona rozpadł się w atmosferze wzajemnych oskarżeń, prowokacji i działań służb specjalnych. Kulminacją była afera gruntowa, w której Giertych wziął stronę Andrzeja Leppera i innych zamieszanych w nią osób, jak na przykład minister M S W Janusz Kaczmarek, którego składanie fałszywych zeznań zdemaskowały ówczesne służby. Wszystkie te działania Giertych uznawał za formę zdrady Kaczyńskiego. Bolało go to tym bardziej, że PiS jeszcze przed wyborami wykradł mu ojca Rydzyka, którego poparcie do tej pory było istotnym kapitałem politycznym L P R u. W dwa tysiące siódmym roku, po upadku rządu Kaczyńskiego, L P R zdobyła nieco ponad jeden procent głosów. Giertych stał się więc politycznym trupem, a jego formacja została skonsumowana przez PiS. Wtedy to właśnie komentatorzy ukuli żartobliwe prawo polityczne, które cytowane jest do dziś. Kto PiSu dotyka, ten znika. L P R rozpłynął się więc w serii kompromitacji, a ostatnie tchnienie dało jej przyłapanie jednego z posłów na prowadzeniu auta w stanie wskazującym. Giertych o śmierć L P R u obwiniał oczywiście Kaczyńskiego. Sam, jako prawnik z dyplomem, wrócił do adwokatury, ale polityki nie porzucił. Zmienił tylko sposób jej uprawiania.
Zamiast narodowych frazesów zaczął mówić językiem pragmatyzmu, jak zresztą jego dziadek, który w okresie P R L u też wykazywał bardzo pragmatyczne podejście do znienawidzonego reżimu realnego socjalizmu. Giertych w wyborach prezydenckich dwa tysiące dziesiątego roku poparł Bronisława Komorowskiego, co dla wielu dawnych towarzyszy broni z Młodzieży Wszechpolskiej było jawną zdradą. Ale to dopiero początek. Prawdziwe akty zemsty objawiły się po dwa tysiące piętnastym roku. Giertych, kiedyś sojusznik Kaczyńskiego, stał się jego najbardziej jadowitym przeciwnikiem. Jako pełnomocnik i adwokat reprezentował ludzi z obozu opozycji. Sławomira Nowaka w procesie z tygodnikiem Wprost, czy syna Donalda Tuska współpracującego z aferzystami z Amber Gold. Robił wszystko, by przypodobać się dawnym wrogom z salonu, którzy wciąż postrzegali go jako brunatnego Romana. Z drugiej strony robił to też po to, by uprzykrzyć życie PiSowi, żeby nie dać Kaczyńskiemu spokojnie rozliczyć nikogo, przeszkadzać mu, a przez to uwiarygodnić swoją nową postać. Porażka L P R u, utrata łask ojca Rydzyka czy rzekoma nielojalność Kaczyńskiego. Do tej listy dołączyło się jeszcze jedno wydarzenie, które zadecydowało o bezkompromisowości zemsty, jaką obrał Giertych. Chodzi o sprawę Polnordu. W dwa tysiące dwudziestym roku Giertych stał się celem służb specjalnych, które oskarżyły go o działanie na szkodę spółki, oszustwa finansowe i pranie brudnych pieniędzy. W trakcie przeszukania jego domu doszło do słynnego omdlenia, które wielu uznało za niezbyt wyrafinowany manewr mający opóźnić śledztwo. Przydomek Omdleusz przylgnął do Giertycha na dobre i jest do dziś używany ironicznie, zwłaszcza wtedy, gdy Giertych apeluje do wymiaru sprawiedliwości o jak najostrzejsze ściganie swoich politycznych przeciwników. Był to moment kluczowy, bo Giertych wtedy zaczął uważać, że PiS chciał go zabić, co powtarzał często aż do dziś. To był więc punkt przełomowy, w którym jego pragnienie zemsty osiągnęło apogeum. Ale żeby dokonać odwetu, potrzebował potężnych sojuszników i protektorów, a nie mógł ich zyskać, trzymając się narodowych idei. Lewicowo-liberalne środowisko musiało przestać widzieć w nim brunatnego potwora, a żeby tak się stało, trzeba było napisać własną biografię na nowo. I oto, jak za dotknięciem pierowskiej różdżki okazało się, że Giertych pomimo błędów i wypaczeń zawsze był prawdziwym Europejczykiem, że owszem, był sceptyczny wobec Unii, ale tylko po to, by lepiej z nią negocjować. Że tak naprawdę już w dwa tysiące siódmym roku spiskował z Tuskiem przeciwko Kaczyńskiemu. Że znał się z postkomunistami, Millerem i Oleksym i nawet się lubili. Skruszony ubolewał nad tym, że kiedyś nawoływał do wyjścia z Unii Europejskiej. Ba, stwierdził nawet, że Unia jest ucieleśnieniem cywilizacji łacińskiej.
W kwestiach światopoglądowych Giertych kluczył. Obrał sam kurs ku centrum, co w narodowych czasach zarzucał PiSowi, choć gwoli uczciwości nie była to zmiana aż tak widowiskowa jak u innych nawróconych na liberalizm. Starania te dostrzegł Donald Tusk i Giertych ostatecznie otrzymał rolę, o jakiej marzył. Został siepaczem uśmiechniętej władzy. Każda większa partia polityczna posiada swoich bulterierów. Osoby od mokrej roboty, które biorą na siebie ciężar agresji, by wizerunek wodza mógł pozostać nieskalany. Koalicja Obywatelska również takich posiadała i posiada. Sławomir Nitras, Cezary Tomczyk, Stefan Niesiołowski. Jednak żaden z nich nie dorównuje Romanowi Giertychowi, jedynemu w swoim rodzaju arcycynglowi, którego napędza nie zapach politycznych konfitur, ale czysta, destylowana nienawiść. To właśnie ta emocja uczyniła go tak użytecznym narzędziem w rękach Tuska. Lider liberalnego obozu był w stanie przymknąć oko nawet na jego absencję przy obowiązkowych głosowaniach w sprawie aborcji. Tam, gdzie innym posłom nie darowano by ani cienia niesubordynacji. Bo Giertych, choć nieprzewidywalny, potrafił być bezlitosny. Potrafił grzebać polityczne trupy, a nawet, jak sugerują niektórzy, ich dosypywać. Sprawa tak zwanych dwóch wież, groteskowa i odrzucona nawet przez sędzię ze Stowarzyszenia Justitia, nie umarła tylko dlatego, że Giertych ją w sposób karkołomny reanimował. Jego obsesja i gotowość do ośmieszenia się jako prawnika była tak silna, że nie zważał na to, iż nawet jego sprzymierzeńcy z P O nie chcieli się pod tą farsą podpisywać. Wiedzieli, że stracą swoją wiarygodność.
Jak śmieszny. Jak śmieszny. Coś tam sepleni sobie.
Na tym etapie Roman Giertych przestał już dbać o jakiekolwiek pozory człowieka etycznego. Został liderem internetowej hejterni zwanej Stajnią Giertycha, która dzień po dniu produkuje oskarżenia, domysły i pomówienia. Stał się motorem nienawiści, którego działania, choć często absurdalne, mają jeden logiczny cel – całkowite unicestwienie PiSu, a przy okazji i Konfederacji, która coraz częściej staje się obiektem jego ataków. I choć jego język, jego narracja, jego pogarda do przeciwników są dla wielu odstręczające, to nikt już nie ma wątpliwości, że to właśnie on, dawny narodowiec, został generałem liberalnej kampanii wymierzonej w prawicę. Wielu polityków przechodzi ideowe wolty. Roman Giertych nie jest jednak w swojej przemianie groteskowy, jak niektórzy jego dawni towarzysze, na przykład Michał Kamiński czy wspomniany już Stefan Niesiołowski. W jego metamorfozie jest coś demonicznego i budzącego grozę. Przeraża właśnie dlatego, że w tym, co robi, jest niemal chirurgicznie chłodny. Zdaje się, że całkowicie podporządkował swoje działania jednemu celowi – zniszczeniu tych, których obwinia o własne życiowe niepowodzenia.
By osiągnąć ten cel, idzie ramię w ramię z osobami, które niegdyś, i słusznie, uważał za wrogów wartości chrześcijańsko-narodowych. Pozwala im sobą manipulować, bo przecież nie ulega wątpliwości, że Tusk wykorzystuje Giertycha do realizacji działań, na które sam nie chciałby się odważyć, by nie ubrudzić sobie rąk. Szekspirowscy mściciele zwykle kończą w rękach sprawiedliwości. Niestety dopiero wtedy, gdy ofiarami odprysków ich zemsty stają się najbliżsi, a całe otoczenie przypomina pogorzelisko. Czy taki właśnie los czeka także Giertycha? Ostatnie wydarzenia wskazują, że wszedł już ostatecznie na drogę bez powrotu. Mógłby z niej zawrócić jedynie poprzez daleko posuniętą ekspiację lub ucieczkę. Na razie jednak nic nie wskazuje na to, by był do niej skłonny.